Jest z nami Mariusz z M G P Wrap. Chcieliśmy go poprosić o pomoc, jeżeli chodzi o pokazanie Wam najistotniejszych, najbardziej potrzebnych akcesoriów, których Mariusz używa przy klejeniu P P F-ki.
Jest tu zestaw taki najbardziej popularnych rakli w różnych wielkościach. Szczerze, czemu nie apa i inne produkty? Ja mam tak, że jak mi coś siądzie, to często nie lubię zmieniać później. Powinno się nożyków nosić, tak powiem, w saszetce, którą mamy przy sobie, no bo one cały czas nie latają.
Mhm.
Tak? Czyli one się tak naprawdę mogą tępić w trakcie.
Cześć, witamy Was. Tak jak już słyszeliście, zaczynamy cykl, gdzie będziemy starali się odpowiadać na najciekawsze pytania i pomagać Wam, jeżeli chodzi o wdrożenie się w temat klejenia P P F. Będziemy robili odcinki biznesowe, natomiast dzisiaj mamy przed sobą odcinek stricte praktyczny. Jest z nami Mariusz z M G P Wrap, którego na pewno znacie.
Cześć.
Mariusz prowadził u nas szkolenia, jest właścicielem M G P Wrap Center. No i jako wyjadacz i dinozaur w tej branży chcieliśmy go poprosić o pomoc, jeżeli chodzi o pokazanie Wam najistotniejszych, najbardziej potrzebnych akcesoriów, których Mariusz używa przy klejeniu P P F-ki. Dobra, Mariusz, jakby fajnie by było, gdybyś powiedział nam co nieco na temat narzędzi, którymi się zazwyczaj posługujesz, tak żeby osoby, które właśnie zaczynają swoją przygodę w tym temacie, troszeczkę się na ten temat dowiedziały. I moja propozycja jest taka, zacznijmy typowo od rakli, bo to jest chyba rzecz najważniejsza.
No, jedna z najważniejszych. No, jeśli chodzi o rakle, no to ja osobiście akurat używam takiego zestawu z folii samochodowej. Mi on bardzo fajnie przypadł do gustu. Jest tu zestaw taki najbardziej popularnych rakli w różnych wielkościach. Co prawda ja najczęściej używam w sumie tylko tych dwóch. No bo one mi się najbardziej sprawdzają przez to, że mają taki kształt wycięty tak naprawdę tak gdzieś do wnętrza, czasami jakoś mniejszą, mam jeszcze jedną przeciętą tam, żeby ten kształt był minimalnie taki jak ten, tylko mniejszy. No ale ten kształt na pewno się sprawdza we wszystkich sytuacjach, w zderzakach, tak naprawdę we wszystkich zakamarkach. No z rakli to w sumie chyba tyle, nie używam.
Dobra, bo to czekaj, powiedz teraz rzecz taką, czyli e, masz raklę większą, tak, i masz raklę mniejszą.
Mhm.
Jakbyś właśnie mógł powiedzieć, do czego wykorzystujesz jedną, do czego wykorzystujesz drugą, nie wiem, czemu one akurat mają takie kształty, no bo tych rakli jest tak naprawdę bardzo dużo i teraz z czego wynika, że używasz e, właśnie tego, co się liczy, czy tu jest też kwestia jakiejś, nie wiem, miękkości, e, kąta, e, jak, jak, jak to wygląda?
Znaczy w, ty, no, w tych raklach na pewno mi siedzi to, że one fajnie działają nawet jak folia nie jest polana wodą z góry.
Czemu to, a nie coś innego? Okej.
Nie zacinają się tak.
Okej.
No ten kształt jest na pewno pomocny w jakichś zakamarkach, tak? Jak robimy jakiś zderzak, czy w tej, czy w tej rakli, robimy jakiś zderzak, czy jakieś uciążliwe miejsce, no to łatwo jest sobie docisnąć tą folię przez to, że ona ma te wycięcie. No ciężej byłoby nam wejść w jakieś przetłoczenie, czy w jakiś zakamarek, na przykład raklą taką, nie? No tej to używam zazwyczaj do maski, tak naprawdę, ale ona głównie leży w pudełku.
Mhm.
Najczęściej używam właśnie tej do większych elementów. To wszystko zależy od powierzchni tego elementu, tak? Jeśli mamy duży element, no to używamy większej rakli, żeby zgarniać więcej. Używamy Takiej, no to zazwyczaj do mniejszych elementów, czyli do zderzaków, do jakichś pianów, do jakichś, nie wiem, listewek i innych tam, że tak powiem, mniejszych, mniejszych rzeczy. No ewentualnie taką gdzieś tam do wnętrz. Właśnie taką też mam przeciętą jedną na pół, żeby była jeszcze mniejsza do jakichś takich mega drobnych rzeczy we wnętrzu samochodu, nie?
Aha. Okej. Dobra, a powiedz, czy to, że one mają kolor niebieski, to jest uzależnione od czegoś? No bo są niebieskie, zielone, zdarzają się różowe i teraz czy to jest jakiś jeden system, po którym może aplikator rozpoznać, z jaką raklą ma do czynienia, czy różni producenci różnie do tego podchodzą?
No właśnie różni producenci różnie do tego podchodzą, więc co producent to tak naprawdę inny, inny typ. No na pewno rakle i ich twardość trzeba dobrać gdzieś tam pod siebie. To jakby jest ważne, bo jednym osobom się pracuje lepiej twardymi raklami, jednym bardzo miękkimi.
Okej.
Ja wolę takie pośrednie, bo te rakle akurat nie są ani twarde, ani nie są miękkie. Są takie dosyć elastyczne mimo swojej twardości, więc się mega fajnie sprawdzają w sumie do wszystkiego. Ja tak naprawdę korzystam z tego zestawu już od roku i w sumie nie potrzebuję żadnych innych rakli.
Okej. Rozumiem, że zamawiasz to w Polsce, czy korzystasz gdzieś z jakichś tam AliExpressów, czy innych tego typu wynalazków?
Nie, zamawiam praktycznie wszystkie narzędzia z folii samochodowej. No to jest jedyny rozsądny sklep jak dla mnie w Polsce, żeby z niego kupować. Chłopaki mają pełny asortyment, jeśli chodzi o folię do zmiany koloru i tak dalej, a przez to, że nasza firma robi wszystko, no to wygodnie nam jest zamawiać wszystko w jednym miejscu, no ułatwia to po prostu, nie?
Dobra, okej, no to przyjmijmy, że rakle mamy w miarę opanowane. Powiedz o jakichś innych narzędziach. Czego ty jeszcze używasz, co ci jest niezbędne stricte pod kątem jakby zabezpieczania lakieru P P F-em. Jest tu kilka różnych ciekawych rzeczy. Jakbyś o każdej coś opowiedział, czemu to, a nie co innego, skąd się bierze twój wybór?
No może zaczniemy od tych takich podstawowych rzeczy, a potem powiem o rzeczach, które są oczywiste, a nie wiem czemu większość ludzi ich nie używa.
Okej.
Yy, także od początku, no jeśli chodzi o czyszczenie, no to taka ściągaczka, no to nam służy do ściągania wody przed klejeniem. Yy, najłatwiejsze rozwiązanie, można taką kupić w sumie w każdym sklepie detailingowym. To jest chyba jedna rzecz, której nie mam z folii samochodowej, więc to jest bardzo, bardzo pomocne.
Mhm.
Yy, no płyn, no to wszyscy znamy All Type Solutions Fusiona.
Właśnie nie wiem, czy wszyscy. Powiedz, bo my też gdzieś tam promujemy to rozwiązanie.
Wiesz co?
Jakbyś mógł powiedzieć, czemu używasz tego, a zrezygnowałeś z Johnsona. Zresztą przez długie lata byłeś fanem i ciężko cię było namówić, ale się przekonałeś i nie wiem, czemu, czemu Fusion, czemu nie jakaś tam apa, czemu nie Johnson, czemu nie jakieś inne rozwiązanie?
Tak, tak. Znaczy wiesz co, no na pewno, na pewno jakby przejście na, na Fusiona z Johnsona było spowodowane tym, że receptura Johnsona się zmieniła.
Mhm.
No i były z nim problemy, tak naprawdę folia się na nim nie chce kleić tak powinna. Fusion tak naprawdę głównie dlatego, że jest to firma, która produkuje też fajne narzędzia do różnych rzeczy, do przyciemnienia szyb. Przede wszystkim specjaliści, którzy produkują ten produkt, a nie jakieś firmy no-name'owe. Szczerze, czemu nie apa i inne produkty? Ja mam tak, że jak mi się coś siądzie, to często nie lubię zmieniać później, bo raz, że przez to, że mamy dużo pracy, nie mam czasu na jakieś testowanie różnych rzeczy, takich dziwnych. No narzędzia lubię, tak, bo tu mam akurat takiego hopla trochę na punkcie narzędzi, patyczków różnych, dubaczków, innych rzeczy. Zresztą Maciek, Maciek z folii samochodowej dobrze o tym wie, bo zamawia mi różne dziwne rzeczy ze Stanów, czy tam przykład jakichś różnych zamówień, no ale Fusiona no, wybrałem przez to, że no, jest to sprawdzona gdzieś tam marka na rynku, No i po pierwszym kontakcie stwierdziłem, że to jest dobry produkt, na pewno na nim się wszystko fajnie klei, więc tu nie ma tak naprawdę jakiejś większej filozofii.
Okej.
Jest on dobrze zrobiony, tak namieszany tak jak ma być, więc nie ma co kombinować.
Okej. Czy to ja, ja, ja tylko dodam, że warto pamiętać, że różne folie mają różne kleje i tak naprawdę warto zwrócić uwagę to, co producent folii i producent tego typu rozwiązania do klejenia piszą, dlatego że często jest tak, że dochodzi do jakichś negatywnych reakcji, no i akurat Fusion jest w tym ultra fajnym rozwiązaniem, że tak naprawdę, żeby coś tam...
No ja się nie spotkałem jeszcze, żeby jakaś firma, jakaś firma w ogóle jakby nie dedykowała Fusiona do klejenia.
Mhm.
No i są tam jakieś firmy, które mają swoje środki, bo mają, nie wiem, jakiś mocno agresywny klej, bo po prostu próbują je sprzedać. No ale większość firm jakby z Fusionem nie ma żadnego problemu.
Tak, tak, no on jest neutralny, więc tak naprawdę niezależnie od producenta P P F-ki tak naprawdę chyba w każdym e, przypadku się sprawdzi i generalnie chyba się nie zdarzyło, no ty też pracujesz na różnych produktach e, i chyba się nie zdarzyło, żeby kiedyś coś było nie tak, prawda?
No i też jest fajne to, że jest w dużych opakowaniach, tak? Dostałem go z taką pompką, wiem, że są pierdoły takie tak naprawdę, no ale dla nas to jest wygodne. Otwieramy opakowanie, wkładamy pompkę i, że tak powiem, mamy dużo, dużo tego, przez to, że też robimy dużo tej pracy, no to wygodnie nam jest mieć duży pojemnik niż mieć ileś tam naście małych po prostu, więc to jest na pewno wygodna rzecz.
Mhm. Jasne. Jasne, jasne. Dobra, no to lećmy dalej.
No nożyki, no nożyki, no to chyba każdy, kto klei folię, no to wie, że można ciąć takim nożykiem, można ciąć skalpelem. Ja akurat lubię mieć taki nożyk, bo wkładam do niego pięć y, wkładów, y, więc jest mi wygodniej, nie muszę ich co chwilę zmieniać. Jak dobrze wiemy, w P P F-ie ostrość nożyka jest najważniejsza, więc ważne jest to, żeby te nożyki były gdzieś tam pod ręką. No a z założenia nie powinno się nożyków nosić, w pude-, że tak powiem, w saszetce, którą mamy przy sobie, no bo one cały czas nie latają, tak?
Mhm.
Czyli one się tak naprawdę mogą tępić w trakcie, więc ja wolę mieć pięć w magazynku i sobie po prostu szybko zmieniać, niż gdzieś tam chodzić i, i wymieniać te, te nożyki, nie?
Dobra, a ja po, po, powiedz jeszcze tak, jakieś konkretne nożyki, no bo mamy olfę, która jest pewnego rodzaju wyznacznikiem i jakby ma jakiś tam standard, natomiast tych ostrzy jest bardzo dużo, więc jakbyś mógł trochę o tym powiedzieć, no i też kwestia kąta, prawda? Bo, bo to też jest bardzo istotne.
No tak. No, no kąt ja na pewno używam, no tak w skalpelach, no ten kąt musi być taki mniej więcej, to jest w przypadku trzydzieści stopni, żeby było wygodnie dojść do jakichś zakamarków.
Mhm. Mhm.
Jeśli chodzi o wyznaczniki standardów przez Olfę, to powiem szczerze, że ja szukam na tą chwilę jakiejś alternatywy, bo no ta Olfa jakoś ostatnio coś się z nią dzieje, nie tak?
Okej. Mhm.
Nie wiem, czy to, czym to jest spowodowane tak naprawdę, ale zauważyłem i gdzieś tam też słyszę takie głosy, że te nożyki często są tak, że one są po prostu tępe w opakowaniu. Mm, szukam jakiejś alternatywy, na razie póki co nie znalazłem nic lepszego, takiego dostępnego, że tak powiem, od ręki, no bo tych nożyków schodzi nam, nie wiem, tygodniowo ze sto sztuk, no to już ciężko jest gdzieś znaleźć jakiegoś dystrybutora, który dystry-, może ci tego od ręki, że tak powiem, sprzedawać takie większe ilości jakichś zamienników tego.
Mhm. Mhm.
Już dużo przetestowałem, ale żadne się gdzieś tam nie sprawdziły. Jedne były fajne, ale problem był taki, że nie wiem czemu, ale nie pasowało do standardu tych uchwytów do nożyków.
Okej.
I to był duży problem. Pasowały tylko do chyba jednego nożyka, który mieliśmy, więc to słabo.
No musi to pasować do wszystkiego, no bo inaczej to jest bez sensu, nie?
Okej. Czyli generalnie trzydzieści stopni olfa lub jakiś lepszy zamiennik. Uchwyt ma znaczenie, czy to też do, do, dobór pod siebie?
No dla mnie ma, no dla mnie ma znaczenie właśnie ten przez to, że ma miejsce na pięć wkładów, tak? Czyli możemy mieć w nim pięć nożyków, no i dwa, że jest plastikowy, tak?
Mhm.
Nie daj Boże nam spadnie, cokolwiek się wydarzy, nie wiem, zasłabniemy, wyleci nam, wiemy, mamy mokre ręce, czasami nam coś upadnie, to nawet jakby wam uderzyło w samochód, no to nic się nie stanie, bo po prostu on jest plastikowy, a nie metalowy, gdzieś tam jeszcze wyszczerbiony i tak dalej. Ja jestem zwolennikiem plastikowych rzeczy. Są małe wyjątki z pewnymi rzeczami, ale jeśli chodzi o nożyki, to ja lubię mieć plastikowe.
Okej. To przy okazji, Mariusz, bo mówiłeś o tym chwycie, wyślizgnięciu się. Jak ty traktujesz temat rękawiczek? Bo pojawia się też sporo produktów, które nawet są dedykowane właśnie do klejenia P P F-a czy do zmiany koloru. No i reklamują się producenci rękawiczek do tego służących. Ty gołe ręce, czy, czy, czy jednak czegoś używasz?
Znaczy, wiesz co, wiesz co, rękawiczki jakby takie nitrylowe jak najbardziej, ale tylko w momencie, w którym robimy szablonę, no bo tam dotykamy już folię tylko i wyłącznie tą, którą właściwie przyklejamy na samochód.
Mhm. Mhm.
W przypadku brytu nie ma to znaczenia, no bo i tak trzymamy folię za miejsce, które będziemy za chwilę odcinać.
Okej.
W przypadku takich wrappingowych rękawiczek, czyli materiałowych, dużo jest tego w internecie, że ludzie tym kleją. Szczerze powiedziawszy, ja jestem za mało zorganizowany, żeby po każdej robocie prać sobie tą rękawiczkę albo mieć ich tak dużo, żeby mieć za każdym razem czystą, bo dla mnie dociskanie tą rękawiczką, ona prędzej czy później tak się zbrudzi, a my nie chcemy gdzieś tam dołożyć jakiegoś brudu na krawędzi. No, to jest też wszystko kwestia podejścia, tak? Jeden będzie wolał tak, drugi tak, więc tu też nie ma co komu narzucać.
Okej. Jasne.
Ja nie lubię akurat takich rękawiczek do zmiany koloru i tak dalej, to jak najbardziej, ale jeśli chodzi o P P F-a, to ja nie przepadam akurat za rękawiczkami. Tym bardziej, że w takiej technologii jak my to robimy, to my nie potrzebujemy jakiegoś super szybkiego dociskania tej folii i tak dalej, więc nie ma to dla nas znaczenia.
Dobra. To powiedz, co dalej, co, co, co my tu jeszcze mamy ciekawego, z czego korzystasz?
No na pewno odtłuszczacze, tak, bo dużo ludzi zapomina o tym, że auto trzeba porządnie odtłuścić. Zdarzyły mi się takie przypadki, że ludzie odtłuszczali po dziesięć procent samochodu pod klejenie.
Mhm.
No na pewno produkty dedykowane to jest akurat wrapper cleaner z folii samochodowej, bo tak naprawdę czysta powierzchnia to jest klucz do sukcesu. Zresztą dobrze wiesz, jak jest, że często ludziom się folia nie przykleja, odkleja się, cudawianki i tak dalej, a najczęściej jest to spowodowane i w foliach do zmiany koloru i właśnie w klejeniu folii P P F, że powierzchnia nie została po prostu odpowiednio przygotowana, no i to jest tak naprawdę największy problem tego wszystkiego.
No przy tej okazji warto powiedzieć, że często wręcz rekomenduje się przepolerowanie, prawda, tej powierzchni, przynajmniej w tych miejscach krawędziowych.
No tak, no ale krawędź, wiesz, krawędź jakby zawinięcie krawędzi i tak go nie przepolerujesz, więc siedzieć sobie ze szmatką i to kombinować albo jakimiś małymi nożyczkami.
No.
Szczerze powiedziawszy, jak użyjemy dobrych produktów, żeby odtłuścić lakier, to jesteśmy go w stanie tak wyjałowić, że on naprawdę będzie tępy.
Wystarczy. Okej.
Nie? No są takie produkty, którymi można odtłuścić w taki sposób, że nawet lakier jak się uprzesz, to możesz nim ściągnąć, więc y, bardzo ważne jest to, żeby te powierzchnie były oczyszczone, no bo te samochody z salonu też mogą wyjechać zabezpieczone, tak? Popsikane jakąś powłoką, czymkolwiek, żeby się to tak naprawdę tylko zabłyszczało do wydania samochodu, a później aplikator, który tylko że tak powiem, nie dopilnuje tego procesu przygotowawczego, no to później naprawdę ma problem, a obwinia nie siebie i swoje umiejętności, tylko tak naprawdę producenta folii albo osobę, która mu to sprzedała, bo zawsze jest łatwiej obwinić kogoś niż siebie, nie?
No bardzo często się tak zdarza, oczywiście. Prawda. Dobra, a czemu akurat wrapper cleaner? Z czego, z czego wynika, że korzystasz z tego, a nie z jakichś takich bardziej tradycyjnych rozwiązań typu właśnie I P A czy tam inne cuda?
Wiesz co, ja... No I P A tak naprawdę ma problem taki, że I P A tylko odtłuszcza, ona nie domywa, tak?
Mhm.
Te cleanery wszystkie, które są z folii samochodowej, jest taki zestaw dwóch cleanerów. Jeden, który czyści i mniej odtłuszcza, drugi, który mniej czyści, a bardziej odtłuszcza. Ja polecam taki zestaw sobie, że tak powiem, używać, bo one nam doczyszczą miejsca, których nie domyliśmy.
Mhm.
A I P A nam tego nie zrobi niestety. Nie? I P A nam nie rozpuści tego brudu na tyle, żeby go przeciągnąć na szmatę, a w przypadku cleanerów, no to mamy taki plus, że właśnie ten cleaner nam porządnie też oczyści i tak dalej. To nie ma znaczenia, jaki to będzie produkt, czy to będzie z Avery, czy to będzie z folii samochodowej. Gdzieś tam ja używam swojej samochodowej, no bo tak mówię, zawsze on jest. Ja nie lubię, jak się do czegoś przyzwyczajać i później czekać, że nie wiem, czegoś nie ma, albo ktoś nie zamówił i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
A to mi się sprawdza. Nie różni się za bardzo niczym od topowych produktów, ale ważne jest to, żeby to był produkt dedykowany, tak?
Mhm.
Czyli nie, nie używajmy zamienników jakichś, do, nie wiem, do oczyszczania pod powłoki, czy jakichś innych cudów. Używajmy produktów, które są z przeznaczeniem do danej, danej rzeczy po prostu.
Okej. A co powiesz o tych tutaj malutkich pałeczkach, nie pałeczkach?
I wiesz, to może jeszcze tak, no tu, tu też jeszcze ściągaczka taka zwykła, mniejsza, po prostu to jest jakby alternatywa tego do mniejszych elementów.
Dobra, okej.
No czołówka, dla mnie czołówka, jak ktoś pracuje bez czołówki, no to jest średnio.
Mhm.
Nawet jak jest super światło, że tak powiem, w studiu, tak jak my się staramy gdzieś tam mieć u nas, to na pewno czołówka jest najważniejszą rzeczą, no bo pozwala nam dokładnie widzieć miejsce, w którym robimy jakieś łączenia i tak dalej. Że must have dobra czołówka, no nożyk bezpieczny, taki do docinania brytów na przykład.
Mhm.
To są nożyki do, do zmiany koloru, ale one się też dobrze przy P P F-ie sprawdzają. No bezpieczne do przycinania sobie brytów na samochodzie, żeby niczego, że tak powiem, nie uszkodzić.
Okej.
No zapalniczka, no to tak do wykończenia pewnych rzeczy, no to się nie będziemy rozwodzić, no bo to jakby nie ma większego sensu, ale palniczek jest, jest must have, bardzo ważna rzecz, przynajmniej jak dla mnie.
Ale palniczek must have, nie?
No i z, z ważnych rzeczy, tak, no jakiegośkolwiek rodzaju dłubaczki tak naprawdę do odchylania uszczelek. Ja nie lubię plastikowych, bo one się łamią, wyginają, nie pomagają.
Okej.
Metalowe są jak najbardziej fajne, ale trzeba umieć się z nimi obchodzić, żeby gdzieś tam nie uszkodzić lakieru. No ja pracuję nimi od wielu lat, więc...
Przepraszam, czy ty to odkupiłeś od jakiegoś dentysty?
Wiesz co, no to są praktycznie takie same jak dentystyczne. Ten akurat jest z sota, on jest, kiedyś był powlekany teflonem na początku, no to jest fajna rzecz do zmiany koloru, bo się folia do niego nie przykleja. A ten teflon niestety schodzi, no ale tak naprawdę można kupić sobie dentystyczne zwykłe na O L X-ie, wyparzyć i używać, bo to jest to samo, a jak są ze stali chirurgicznej, no to one są twarde, one często nam służą też do demontażu pewnych rzeczy w samochodach, ale y, ta stal chirurgiczna, ona po prostu jest twarda, a jak sobie zamówimy takie do paznokci, jak kobiety czasami używają i tak dalej, to się za chwilę wyginają i tak dalej.
Mhm.
No tego patyczka nie jesteśmy w stanie nawet ruszyć, mimo to, że on jest taki cienki, nie?
Mhm. Czyli rekomendujesz metalowe, a nie plastikowe.
No ja nie lubię plastikowych, jeśli chodzi o odchylanie, bo to są takie typowe rzeczy do, do odchylania uszczelek, tak, do wchodzenia w jakieś takie zakamarki, nie wiem, do oddubania sobie gdzieś tam folii delikatnie, jak nam coś się posklejało, czy do wyciągnięcia jakiegoś, nie wiem, zabrudzenia małego, które nam wpadło.
Mhm.
No później ewentualnie patyczki takie do dociskania, to jest patyczek stricte do dociskania w jakieś zakamarki, w jakieś szczeliny, gdzie nam rakla nie wchodzi. Naprawdę do wykończenia bardzo fajne rzeczy, tu też polecam kupić takie lepsze, bo jak kupimy sobie taki na AliExpress za dziesięć złotych, no to jeden taki za stówę czy tam milion kosztuje. Starczy nam na dwadzieścia, przeżyje tyle samo to dwadzieścia takich tanich z AliExpress, nie?
Okej. A wystarczy ci taki jeden, czy masz jakiś taki, wiesz, większy zestaw combo?
Wiesz co, my mamy ich, my mamy ich akurat nie wiem, z dziesięć, bo ja je co chwilę gubię.
Mhm.
<laughs> To jest jakby największy problem.
Tak, tak.
Ale on jest o tyle fajny, że nawet jak się zużyje gdzieś ta krawędź się stępi, to nawet wystarczy tylko papier ścierny, przejechać go dwa, trzy razy i on tak naprawdę jest jak nowy.
Okej.
Niektóre mamy nawet takie, które są już ścięte do samego końca, nie? Więc to też jest fajna rzecz, że można go zeszlifować i on jest jak nowy, mimo to, że ten, nie wiem, ma już na pewno dłuższą chwilę. No ale warto kupić te z Yellow Toolsa, bo one są naprawdę z fajnego plastiku, nie pękają przede wszystkim, bo te chińskie lubią po prostu przy dociśnięciu pękać, a ten jest dosyć elastyczny. Też nam wchodzi, widzisz, w każdy zakamarek, jest, jest to dosyć fajna rzecz do takiego właśnie wykończenia.
Mhm.
Jak robimy, nie wiem, matowego P P F-a na samochodzie na przykład i chcemy go w dosyć zaawansowany sposób okleić, czy robimy zmianę koloru P P F-em, no to takie rzeczy są jakby bardzo, bardzo mocno potrzebne.
Czyli Yellow Tools.
No ja polecam, ja lubię narzędzia z Yellow Toolsa, to też gdzieś firma z doświadczeniem.
Okej.
No i na pewno najważniejsza rzecz, o której często ludzie zapominają i ja nie lubię, jak ludzie o tym zapominają, są pensety, tak? Różnego rodzaju pensety, bo nie wyobrażam sobie, że ktoś to klei P P F, a nie ma pensety porządnej, tak? Te pensety, nie wiem, kosztują pięćset złotych, czy tam sześćset, ale to jest zestaw różnych penset.
Mhm. Mhm.
Tak naprawdę mamy takie pensety, którymi bardzo łatwo jest folię gdzieś wyciągnąć z jakiegoś zakamarka, nie musimy dubać nożykiem, jak ja już widzę, jak ktoś dubie nożykiem, żeby folię gdzieś tam wyciągnąć, to jest bardzo duże ryzyko, że coś uszkodzimy, a taką pensetką porządną, jak mamy oczywiście gdzieś, że tu nawet, no ona tak naprawdę włos jakby wyrwała, to jesteśmy w stanie złapać sobie folię, wyciągnąć i nie mamy żadnego problemu z tym, no takim wykończeniem tak naprawdę, bo to wszystko do wykończenia jest potrzebne, nie?
Mhm. Dobra, czy, czy to są pensety jakoś dedykowane do P P F-u?
Tak, to są też, też, też są te nie do, nie do P P F-u, tylko do oklejenia samochodów, to są też z firmy Yellow Tools.
Okej.
Też jest fajna rzecz właśnie, no są drogie rzeczy, tak, ale no nie ukrywajmy, nie ukrywajmy tego, że no robimy drogie usługi, tak, gdzieś tam każdy z nas na tym zarabia, no więc chcemy też to robić profesjonalnie, więc jak ja mam, nie wiem, co pięć minut wyrzucać pensetę, bo ona mi się pokrzywiła i płaciłem za dwadzieścia złotych, no to wolę sobie kupić, to jest zestaw sześciu penset, one kosztują sześć złotych, mamy stówę za sztukę, to nie czarujmy się, no to się szybko zwraca, a mamy przynajmniej naprawdę porządne narzędzia, mamy, nie wiem, potrzebujemy z zakamarka wyciągnąć, to mamy taką pensetę, w której złapiemy folię w taki sposób, że możemy ją nawet przytrzymać sobie, żeby dotniać nożykiem.
Mhm. Okej. Mhm.
Nie, dla mnie takie rzeczy są ważne, takie pensety nie kupisz w sklepie, nie wiem, z akcesoriami do manikirzysty.
Mhm. Mhm.
To nie ma szans, nie?
Okej.
Czy nie wiem, czy taką na przykład, którą też możemy gdzieś tam sobie przyłapać. No różne te pensety mają akurat z tej firmy Yellow Tools. No i to są stricte przemyślane gdzieś tam pod kątem folii. Niekoniecznie P P F-a, tak, niekoniecznie P P F-a właśnie, ale też do folii, do zmiany koloru na pewno te pensety się nie, nie zużyją szybko, a mm, często będą pomocne mega, nie?
No tak, no oni to robią od lat, nie? Więc wie, wie, wiedzą co i jak. Dobra, Mariusz, powiedz jeszcze taką rzecz, bo yy, powiedziałeś, że warto inwestować w rzeczy trochę droższe, ale przemyślane. E, powiedz mi, jak podchodzisz do tematu opryskiwacza, bo to też jest rzecz, o którą ludzie nas bardzo często pytają. No mamy opryskiwacze ręczne, oczywiście tak, które gdzieś tam trzeba e, ci, ci, ciśnienie nadmuchać. E, mamy opryskiwacze e, takie bardziej zaawansowane, które e, już trochę kosztują. Jak to wygląda z twojej perspektywy i...
Czy wiesz, no to jest...
i...
To jest wszystko kwestia tego, jak dużo pracujesz, tak, ile robisz tej roboty. No bo jeśli robisz, nie wiem, jednego fronta na trzy miesiące, no to jakby bez sensu jest inwestować w jakieś niewiadome narzędzia. Chyba że planujesz faktycznie rozwój tego biznesu i tak dalej, to możesz sobie kupić od razu taki opryskiwacz ciśnieniowy. No ale na początku, jak ktoś zaczyna, nie, tym bardziej jak ktoś robi na przykład jakieś małe elementy, no to taki spryskiwacz wystarczy. Minus jego jest na pewno taki, że nim nie wypłukamy sobie dobrze jakichś zakamarków, tak?
Mhm. Nie ma ciśnienia, nie?
Nawet jak robimy małe, tak, nawet jak robimy małe rzeczy, no takim K G M niestety zrobimy to dużo lepiej. Jest on troszkę droższy, no ale znowu, czy on jest aż tak drogi, żeby się nie opłacało go kupić? No, trzeba na to pytanie sobie samemu gdzieś tam odpowiedzieć.
Mhm. Jasne.
Ja na pewno używam tylko do lubrykantu kegów. Jeśli chodzi o wypłukiwanie wody, no to ja akurat używam y, takich mniejszych spryskiwaczy, bo, no bo ja lubię kontrolować to, tym bardziej, że jak pracujemy na, na przykład na Fusionie, y, a mamy dobrą folię, y, to wypłukanie zwykłą wodą demineralizowaną y, Fusiona powoduje, że ta folia nam się bardzo szybko przykleja. Oczywiście, jeśli mamy też dobrze przygotowaną powierzchnię.
Mhm.
Więc ja wolę to mieć punktowo, bo jak nalejemy za dużo tej wody, to mogą nam jakieś plamy powychodzić, za, za dużo nam się przyklei, nie tyle, ile byśmy chcieli, tym bardziej, nie wiem, jak można do kega nalać samej wody, no ale jak sobie psikniemy, to ta woda nam się wleje wszędzie, a my chcemy to tak naprawdę punktowo gdzieś tam zrobić.
Mhm.
Z takiego opryskiwacza to opryskujemy tylko krawędzie, tak jak już mamy wszystko gotowe, no to gdzieś krawędź można sobie przepłukać takim, ale do jakiegoś takiego mocowania, montażu, no to taki spryskiwacz zwykły, po prostu taki, czy z kwazara, on się zupełnie sprawdza i dużo lepiej niż tak naprawdę za duże. Raz, że jest lżejszy, a dwa, że I dwa, że nie po prostu, no mam pełną kontrolę nad tym, gdzie psikam tą wodę i ile jej, ile jej leję, nie?
Okej. Czyli ro- rozumiem, że rekomendujesz mimo wszystko kega ciśnieniowego plus jakieś tam mniejsze ten.
Tak, jak najbardziej, no tylko tak jak mówię, no jeśli ktoś robi, nie wiem, zaczyna swoją przygodę i nie chce inwestować, bo jeszcze nie wie, czy to jest dla niego, bo się uczy, no to bez sensu jest kupić milion narzędzi, tak naprawdę, jak to mówią często, więcej sprzętu niż talentu.
Jasne.
Nie, nie dla każdego jest też ta robota, jak dobrze wiemy, yy, więc jak się ktoś odpowie na to pytanie, że tak, mi to idzie, ja chcę to robić, no to jak najbardziej taki keg to jest must have po prostu do, do używania.
No to Mariusz, to tak na koniec pytanie następujące. Jestem laikiem.
Mhm.
Nie wiem, czy będę to robił, nie wiem, czy to jest dla mnie. Chcę wydać jak najmniej pieniędzy, natomiast chcę zacząć. Robię jakieś takie właśnie drobne elementy. Powiedz mi, co jest według ciebie takim typowym must have, co po, który początkujący aplikator po prostu musi mieć.
No to tak, na pewno Fusion, tak, tylko taki mały można sobie kupić, bo one, jak wiemy, są w różnych, w różnych wielkościach. No na pewno nożyk, tak, no bo bez nożyka to ani rusz. Nawet jak będziemy robić szablony, czasami się zdarzy, że musimy go gdzieś dociąć. Yy, ściągaczkę jakąś małą, przy czym możemy też użyć po prostu rakli, którą będziemy pracować jako ściągaczki, jeśli, tak jak mówisz, będziemy robić małe elementy. Rakla tak naprawdę też wystarczy jedna, nawet taka, bo ona była idealna do tego wszystkiego, bo zrobimy nią i wnętrze, i zrobimy nią wszystko, a można też kupić te rakle, nie wiem, przykład te, ale tak, w takim kształcie można je kupić pojedynczo.
Mhm.
I to w sumie tak naprawdę tyle. Czołówkę można kupić, no tak, jak ktoś może, nie wiem, chce wydać mało, no to może kupić taką za pięćdziesiąt złotych, nie?
Jasne.
No ale to są takie podstawowe rzeczy, no oczywiście jakieś tam spryskiwacze, tak, można sobie kupić dwa takie spryskiwacze, czy nawet te mniejsze z kwazara, jak ktoś zaczyna i będzie robił tylko lampy, nie wiem, jakieś tam słupki piano i tak dalej, może kupić sobie nawet dwa te mniejsze spryskiwacze z kwazara.
yy, żeby sobie zacząć tą przygodę tak naprawdę, nie?
Okej.
No.
Dobra, Mariusz, no to yy, dzięki Ci bardzo. Fajnie, że udało nam się pogadać i trochę przybliżyć temat tych podstawowych akcesoriów. Do zobaczenia na szkoleniach. Polecamy folia samochodowa kropka p l. Tak jak Mariusz powiedział, jeżeli ktoś jest zainteresowany tematem wdrożenia się w P P F, zapraszamy do nas na szkolenia. No i cóż, tyle. Wszystkiego dobrego. Dzięki.
Cześć.